Czy cukier uzależnia i czy naprawdę jest tak bardzo niezdrowy, jak to mówią? Jak cukier wpływa na nasze zdrowie? I czy trzeba całkowicie unikać cukru?
Partnerem strategicznym kanału Well Be Studio jest Catering Pomelo. Zdrowa i smaczna dieta pudełkowa z szerokim wyborem menu.
Nazywam się Damian Parol, jestem doktorem nauk o zdrowiu i dietetykiem, a w tym odcinku odpowiem na najczęstsze pytania związane z cukrem. Zapraszam. Dlaczego cukier jest uznawany za niezdrowy? Pierwsza rzecz to taka, że cukier nie niesie ze sobą żadnych wartości odżywczych poza energią, więc jeśli zamiast cukru w tej samej wartości energetycznej wybierzemy jaki, niemalże jakikolwiek inny produkt, to wniesiemy po prostu do naszej diety znacznie więcej wartości odżywczych, może wniesiemy też błonnik, fitozwiązki działające prozdrowotnie, witaminy i składniki mineralne, więc wybierając cukier, po prostu nie dostarczamy sobie tego, co nam jest potrzebne. Dalej, cukier bardzo często występuje w produktach, które nawet z innych powodów niż sam cukier są dla nas niezdrowe. Świetnym przykładem mogą być tutaj słodycze. To, że słodycze mają cukier, to jest oczywiście problem, ale to nie jest jedyny problem ze słodyczami. Słodycze też mają niezdrowe tłuszcze oraz są tak smaczne, że często jemy ich po prostu zwyczajnie zbyt dużo. I to jest kolejny problem z cukrem. No i pewnym problemem, choć moim zdaniem paradoksalnie pewnie najmniejszym, jest to, że cukier zawiera fruktozę, której metabolizm jest dla naszego organizmu pewnym wyzwaniem i przy małych czy umiarkowanych ilościach to nie jest problem, ale jeśli w naszej diecie tego cukru jest naprawdę dużo, to faktycznie może to stanowić obciążenie dla naszej wątroby oraz zdrowia metabolicznego. Czy trzeba całkowicie unikać cukru? Moim zdaniem absolutnie nie i ja nawet uważam, że cukier jest trochę zbyt zdemonizowany. To znaczy, oczywiście nie jest dobrym pomysłem opierać swoją dietę na cukrze, ale jeśli czasem coś dosłodzimy albo w jakimś produkcie, który lubimy, który jest generalnie zdrowy, znajduje się cukier, nawet dodany, to nie ma co się tym jakoś bardzo przejmować i niewielkie ilości cukru mogą być elementem zdrowej diety, nawet diety odchudzającej. Jakie są najlepsze zamienniki cukru? Prawda jest taka, że chyba nie ma zamienniku cukru, może poza stewią, który nie byłby w jakiś sposób kontrowersyjny. Bo mamy na przykład aspartam, który uważam osobiście za bezpieczny, ale są pewne głosy i opinie lepiej lub gorzej uargumentowane, że może on zwiększać ryzyko nowotworów. Moim zdaniem akurat w tym przypadku gorzej niż lepiej uargumentowane. Mamy też poliole, takie jak erytrytol czy ksylitol, ale one też ostatnio nie mają dobrej prasy, bo pojawiły się badania, które sugerują nam, że mogą one zwiększać ryzyko zakrzepów. Więc odpowiadając na to pytanie, trudno jest znaleźć zamiennik cukru, który nie byłby w żaden sposób kontrowersyjny, choć chyba najmniej kontrowersyjna z tego wszystkiego jest stevia i bardzo bezpieczny i dobrze przebadany jest też aspartam. Czy cukier jest uzależniający? Nie, cukier nie jest uzależniający. To, co ewentualnie może uzależniać, choć nie bez zastrzeżeń, to żywność wysoko przetworzona, która może, ale wcale nie musi być bogata w cukier. I to też mówimy o takim uzależnieniu w sensie, że trudno się od tego oderwać, a nie takim uzależnieniu, jak na przykład mówimy w przypadku narkotyków czy alkoholu. Ile cukru można w diecie spożyć? W H O poleca do dziesięciu procent energii z cukrów dodanych w diecie. I jest to całkiem rozsądny limit, który osoba, która nie jest sportowcem, bo u sportowców można śmiało zwiększyć tą ilość cukru do większych ilości, powinna spożywać i tego z grubsza bym się tutaj trzymał. Jak cukier wpływa na nasze zdrowie? Przede wszystkim cukier jest źródłem ekstra pustych kalorii, których łatwo jest zjeść zwyczajnie za dużo, szczególnie jeśli ten cukier będzie w postaci słodyczy, w których będą też dodatkowe źródła kalorii w postaci tłuszczu. I w umiarkowanych ilościach taki cukier nie powinien mieć negatywnego wpływu na zdrowie i właśnie kwestia tego przekarmienia albo alternatywy, którą moglibyśmy zjeść, tutaj odgrywa rolę i tego, że po prostu nie dostarczamy sobie tylu substancji odżywczych, ile powinniśmy. Natomiast w większych ilościach cukier może obciążać naszą wątrobę i na przykład zwiększać ryzyko stłuszczenia tego narządu, czy na przykład podwyższenia poziomu triglicerydów we krwi. Czy naturalne cukry, na przykład z owoców, są lepsze? Sam w sobie cukier jest co do zasady w owocach taki sam jak w cukiernicy. To znaczy może nie idealnie taki sam, dlatego że w cukiernicy mamy sacharozę, która jest połączeniem glukozy i fruktozy, natomiast w owocach czasem jest to właśnie dokładnie taka sama sacharoza, czasem jest to sama fruktoza, czasem sama glukoza, więc no, ta sprawa jest troszkę bardziej skomplikowana, ale jest coś bardzo, bardzo podobnego. Natomiast różnica jest w opakowaniu. Jeśli mamy sam cukier, no to jest to po prostu sam cukier bez żadnej wartości odżywczej. Ale jeśli mamy ten cukier w owocach, to owoce mają pewną określoną swoją objętość, mają błonnik, mają witaminy, mają fitozwiązki i to wszystko sprawia, że tego typu produkt jest zdrowy i korzystnie wpływa na nasze zdrowie, syci nas i nie powinien nam zaszkodzić. Więc sam cukier jest taki sam albo bardzo podobny, natomiast opakowanie jest zupełnie inne i to diametralnie wpływa na to, czy owoce są zdrowe, czy nie, bo akurat owoce są zdrowe, no a cukier trudno zdrowym nazwać.
Jak ograniczyć cukier w diecie? Najprawdopodobniej najskuteczniejszym sposobem ograniczenia spożycia cukru w diecie będzie zmniejszenie spożycia słodyczy, które są bardzo istotnym źródłem cukru w naszej diecie i to w takiej szkodliwej formie. Niektóre przetworzone produkty, które znajdują się w naszej diecie, też będą istotnym źródłem cukru. Pewne ilości cukru oczywiście też będziemy dodawać na przykład do kawy czy herbaty. To sporo zależy od tego, jaki mamy nawyk. Jeśli sypiemy tego cukru o tyle, aż łyżeczka będzie stała dosłownie w kubku herbaty, no to oczywiście jest to istotne źródło. Jeśli ktoś dodaje małą łyżeczkę cukru do jednej czy dwóch herbat lub kaw dziennie, to nie jest to jakieś istotne źródło. Natomiast to, czego zdecydowanie nie polecam, to nie polecam przykład ograniczania owoców ze względu na strach przed cukrem. Przyznajcie się w komentarzach, ile cukru dodajecie do kawy i herbaty. Ja osobiście nie słodzę tych napojów, przyzwyczaiłem się do tego i zresztą wiele osób, które przestało słodzić, mówi o tym, że łatwo jest się do tego przyzwyczaić i potem trudno sobie wyobrazić, jak się piło przesłodzoną kawę lub herbatę. Czy cukier naprawdę przyczynia się do nadwagi i otyłości? Więc tak, cukier może się przyczyniać do nadwagi i otyłości, bo będzie sprzyjać nadkonsumpcji kalorii, na przykład ze wspomnianych słodyczy, i będziesz poprawiać smak wielu produktów, a to ma duże znaczenie pod względem tego, ile jemy, bo jeśli coś nam bardzo smakuje, to jemy tego po prostu więcej. Pod tym względem cukier może przyczyniać się do nadwagi i otyłości, ale nie jest tak, że cukier niezależnie od bilansu energetycznego sprzyja nadwadze i otyłości. Jeśli będziemy jedli ze swoim zapotrzebowaniem energetycznym, to niezależnie ile tego cukru będzie w diecie, nie przytyjemy, nawet jeśli kiedy tego cukru byłoby bardzo dużo w diecie, to niekoniecznie będzie to najzdrowsza dieta. Cukier a skóra. Czy cukier rzeczywiście może postarzać naszą skórę? Założenie, że cukier może rzeczywiście postarzać naszą skórę, wynika z tego, że glukoza może łączyć się z białkami w procesie, który jest określany jako glikacja, który niszczy struktury naszej skóry, na przykład struktury kolagenowe, i może nasilać powstawanie zmarszczek i dawać po prostu taki starszy wygląd naszej skóry. Jednak u osoby z prawidłową glukozą, czyli zdrowej metabolicznie, nie powinno dochodzić do nadmiernej glikacji takich struktur w wyniku spożycia cukru. Więc ten problem bardziej dotyczy osoby z zaburzeniami metabolicznymi niż osoby po prostu zdrowe. To nie zmienia faktu, że z drugiej strony, jeśli jemy dużo cukru, to możemy dostarczać po prostu mniej prozdrowotnych składników, na przykład z warzyw, owoców, czy nawet zbóż tak naprawdę, i przez to kondycja naszej skóry będzie gorsza. Tyle w tym Q and A na temat cukru. Mam nadzieję, że materiał Ci się podobał. Jeśli tak, to poproszę o łapkę w górę oraz jeśli tego jeszcze nie robisz, to subskrypcję tego kanału, a jak już nas subskrybujesz, to super, będziesz na bieżąco i bardzo Ci dziękuję. To tyle z mojej strony, trzymajcie się i do zobaczenia.